W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Pan z wami.
Święto Eucharystii przez wieki obrosło wieloma rytami i symbolami, ale nie one są najważniejsze. Ważne, byśmy skupili się na duchowym spotkaniu z Jezusem Chrystusem. Wierzymy w realną obecność Chrystusa we mszy świętej pod postaciami chleba i wina. Chociaż uczestniczenie w liturgii jest dla nas ważnym wydarzeniem społecznym, choćby ze względu na piękno świątyni i kontakty z bliźnimi, to jeśli tu serce nie bije nam mocniej ze względu na Jezusa Chrystusa, ten czas źle wykorzystujemy. Z radością dziękujmy dziś Bogu za tajemnicę eucharystycznej obecności Chrystusa i prośmy o większe umiłowanie Eucharystii dla nas i wszystkich wierzących.
Trzeba, abyśmy na nowo obudzili w sobie wiarę w to, że każda msza święta jest pamiątką, a zarazem uobecnieniem się zbawczej ofiary Chrystusa, że w sakramencie Eucharystii pod postacią chleba i wina jest rzeczywiście obecny Jezus Chrystus, który pragnie być blisko każdego z nas.
Panie nasz Boże, udziel swojemu Kościołowi darów jedności i pokoju, które mistycznie wyrażają złożone dary przez Chrystusa Pana naszego.
Chwała i dziękczynienie bądź w każdym momencie Jezusowi w Najświętszym Boskim Sakramencie. Ile minut w godzinie, a godzin wieczności, tyle Ilekroć bądź pochwalony Jezu na miłości.
Pierwszy dzień przaśników przystąpili do Jezusa. Uczniowie zapytali Go: gdzie chcesz, żebyśmy Ci przygotowali paschę do spożycia?
Ewangelii według świętego Marka. W owym czasie, gdy wielka rzesza była z Jezusem i nie mieli co jeść, przywołał do siebie uczniów i rzekł im: żal mi tego ludu, bo już 3 dni trwają przy mnie, a nie mają nic do jedzenia.
Wybaw nas, Panie, od powietrza, głodu, ognia i wojny. Wybaw nas, Panie.
Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
W owym czasie Jezus opowiedział faryzeuszom tę przypowieść. Pewien człowiek wyprawił wielką ucztę i zaprosił wielu. W porze uczty posłał swego sługę, aby powiedział zaproszonym: przyjdźcie, bo już wszystko gotowe.
Trzeci ołtarz Bożego Ciała w tym roku przestrzega nas, byśmy się nie wymawiali. A tak często nam się to zdarza.
Niech ci się kłania z niebem świat cały. Chwała i dziękczynienie bądź w każdym momencie. Jezusowi Najświętszym Boskim Sakramencie.
Organizatorzy czwartego ołtarza w tym roku chcą nam przypomnieć, że trwanie z Jezusem się opłaca. Ja jestem krzewem żywym. Autorzy poprawili chlebem żywym.
Zanim
Zaśpiewamy hymn Boga. Pragnę bardzo serdecznie szczerze powiedzieć Bóg zapłać za obecność na dzisiejszej uroczystości. Mamy tak wielu ludzi, Którzy chcą być blisko Chrystusa. Wasza obecność dzisiaj jest tego dowodem. Bóg zapłać. Dziękuję.